Taki dworzec też pokazywałam jeszcze raz. Osterwa w Gliwicach.
To jest idealnie. Jakby to jest idealny przedział.
Ja kiedyś jechałam.
No i gniazdka są.
O, fajnie. Gniazdka, będzie ładowanie. Dobra, zamawiam coś. Można się dosiąść do pana?
Można, oczywiście.
Dziękuję.
Odjazd pociągu.
Gliwice. O, fajna klima tu wieje. Są kontakty też. Obrus fajny. Kanapeczki, jakieś śniadania.
O, taki wagon restauracyjny. Z obrusikami, ładny jest. W Katowicach. Proszę, pan je. Smacznego. Katowice dużo ludzi wsiadło.
Cała masa.
No, dużo, dużo. I cały wagon jest. Wygląda placek z kiełbasą. A, coś takiego. Z, z mozzarellą i z kiełbasą. Mhm. Tak wygląda placek. Smacznego. <laughs> Nagrałam. Mogę u pana się pytać?
Może pan.
Tylko na, do nagrania.
Dobra, może pan.
No jedzie czy nie? To chyba są naleśniki. Naleśnik. Bardzo dobry naleśnik.
Tak naprawdę chce i na ile chce, tylko musi tam pokazywać między innymi, że idealnie.
Pociąg też, też ma zawsze dobry smak do takich rzeczy.
Nie lepiej tak, bo ja patrzę na cycki wtedy.
Do widzenia.
Właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi w wyborach, żeby wybrać kandydata, który jest
Co to jest? Taki niebieski wagon.
I, I, I don't understand.
Aha, klingli.
Dobra, to jest zamknięte.
A to co? Prysznic. To ja wezmę prysznic. Mogę?
Więcej zyskacie, jak pójdziecie dalej.
Koniec jazdy. To był fajny wagon. Chodźmy do tam zobaczyć. Pierwsza klasa jeszcze chciałam zobaczyć. To możemy zobaczyć. To tutaj, a, wejdziemy, nie? Pierwsza klasa, fajnie. No to był wagon restauracyjny.
Pociąg Batory do stacji Mińsk przez stację Mińsk Mazowiecki, Siedlce, Łuków,
Takie duże sztućce jak dobre jedzenie, nie?
Solna Przepychanie drugi, pięćdziesiąt dwa, trzysta pięćdziesiąt jeden.
To ja już przechodziłam tędy. Chodziłam na początku. Są fajne takie przedziały.
Miałam jeszcze tam nagrać na końcu ten wa- wagon, ale był taki tłok, że się nie dało. Niestety. Ale to jest fajny pociąg.
Daje kierownik pociągu w wagonie numer czternaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Czwarty. Prosimy zachować ostrożność i nie przekraczać żółtej linii ostrzegawczej. Nie przekraczać żółtej linii ostrzegawczej podczas odjazdu pociągu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Intercity train Batory to Terespol via Mińsk Mazowiecki, Siedlce, Łuków, Międzyrzec Podlaski, Biała Podlaska is departing from track three, platform two. Please stand away from the platform edge. We wish you a pleasant journey.
Pociąg T L K Staszic do stacji Lublin Główny przez stację Pilawa, Dęblin, Puławy Miasto, Nałęczów stoi na torze pierwszym przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc. Wagony dwadzieścia, dziewiętnaście znajdują się na początku składu pociągu. Wagony osiemnaście, siedemnaście, piętnaście, czternaście znajdują się w środku składu pociągu. Wagony trzynaście, dwanaście znajdują się na końcu składu pociągu. Przesyłki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer czternaście. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć.
To będzie na tyle z przejazdu. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!